Witam serdecznie. Dzisiaj upieczemy wspólnie makowce. Wspaniałe makowce zawijane z ciasta drożdżowego, bez których nie wyobrażamy sobie świąt. Zapraszam na filmik. Będę Ci wdzięczna, jeżeli już teraz zostawisz pod filmem łapkę w górę i pamiętaj o subskrypcji kanału. Dziękuję. Rozpoczniemy od przygotowania masy makowej. Ja wykorzystałam mak już zmielony, 450 gramów, ale można użyć mak normalny, który wcześniej parzymy, a później należy zmielić. Będziemy potrzebować 5 białek, żółtka wykorzystamy do ciasta, 100 gramów masła, 100 gramów cukru, jeżeli wolisz słodkie ciasta, 150 gramów, szczypta soli, pół szklanki dobrego, akacjowego, delikatnego miodu, skórka pomarańczowa, około pół szklanki, skórka z jednej cytryny, 100 gramów wcześniej namoczonych i pokrojonych rodzynek, 100 gramów orzechów włoskich, 450 gramów zmielonego suchego maku zalewamy dwoma szklankami wrzątku. Mieszamy. Odstawiamy do wystygnięcia. Przygotowanie ciasta drożdżowego. Oto składniki na ciasto. Ważny jest typ mąki, który wykorzystamy do ciasta drożdżowego. Powinien mieć 11 gramów białka. W misce rozkruszamy 40 gramów świeżych drożdży. Wsypujemy jedną łyżkę cukru z przepisu. Rozgniatamy drożdże i mieszamy. Następnie wlewamy 3/4 z wcześniej podgrzanego mleka. Wsypujemy 4 łyżki mąki z przepisu. Mieszamy dokładnie, aby nie było grudek. Miseczkę z drożdżami przykrywamy i odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około 15 minut. Do miski wlewamy 5 żółtek, wsypujemy 100 gramów cukru i miksujemy na kogel-mogel. Do miski przesiewamy 500 gramów mąki pszennej minus 4 łyżki, które wcześniej wykorzystaliśmy do rozczynu. Gotowy wyrośnięty rozczyn wlewamy do mąki.
Mieszamy. Ścieramy skórkę z jednej cytryny. Wsypujemy cukier waniliowy albo wanilinę. Wlewamy resztę ciepłego mleka. Wlewamy kogiel-mogiel. Wsypujemy szczyptę soli i mieszamy. Zaczynamy wyrabiać ciasto. W sumie będziemy wyrabiać około 10-15 minut. Ciasto można również wyrobić robotem. Ciasto jest już elastyczne, już tak się nie klei. Jest to moment, aby zacząć wlewać stopniowo ciepłe masło. Masło rozpuszczamy wcześniej, aby nam wystygło. Kiedy masło wsiąknie w ciasto, wlewamy następną porcję masła i wyrabiamy ciasto. Stopniowo na kilka razy wlewamy letnie masło, aż do jego wyczerpania. Ciasto jest bardzo miękkie i delikatne. Podczas wyrabiania nie przyciskamy zbytnio. Wyrabiamy je w sumie około 10-15 minut. Na koniec składamy ciasto i robimy z niego kulę. Naoliwiamy dużą miskę i wkładamy do niej ciasto zamknięciem na dole. Przykrywamy i odstawiamy do wyrośnięcia na około godzinę. Przygotowanie masy makowej. Kiedy wcześniej przygotowany mak wystygnie, przekładamy go na ściereczkę i wyciskamy nadmiar wody. Na małym ogniu stawiamy garnek, rozpuszczamy 100 g masła. Wsypujemy wcześniej przygotowany mak.
Wlewamy około pół szklanki delikatnego miodu. Wsypujemy 100 g orzechów włoskich, 100 g wcześniej namoczonych i pokrojonych rodzynek, pół szklanki skórki pomarańczowej i skórkę startą z jednej cytryny. Wsypujemy szczyptę soli, mieszamy, wyłączamy gaz i masę makową odstawiamy. Przed samym zawijaniem makowców do masy dodamy pianę ubitą z białek z cukrem. 5 białek i 100 g cukru. Jeżeli możesz, napisz mi w komentarzach, z jakiego miasta mnie oglądasz. Jestem bardzo ciekawa. A więc już przed samym robieniem, zawijaniem makowców dodajemy pianę do masy makowej. Nasze ciasto podwoiło objętość. Teraz pozbywamy się powietrza. Ciasto ważymy i dzielimy na dwie duże lub na trzy mniejsze części. Wówczas nasze makowce będą równe. Z każdej części robimy kulę, odstawiamy je i przykrywamy. I od razu zaczynamy wałkować pierwszą kulę na prostokąt. Jeżeli robimy dwa makowce, ciasto będzie grubsze. Jeżeli trzy, cieńsze, około 3-5 mm. Moje ciasto jest cienkie. Będę robiła trzy makowce. Przygotowałam prostokąt o wymiarach 25 na 30 cm. Nakładamy 1/3 masy. Zostawiamy po około 3 cm z każdego boku. Ciasto zawijamy dosyć ciasno. Musimy sprawdzić rozmiary naszej foremki. Makowiec musi się do niej zmieścić. Przygotuj 3 duże arkusze papieru do pieczenia i nożyczki. Sklejamy dokładnie ciasto i jego boki.
Papier lekko natłuszczamy. Makowce zawijamy dwa razy w papier. Nie ściskamy zbytnio. Ciasto będzie jeszcze rosło wszerz i wzdłuż podczas pieczenia. Tak przygotowany makowiec wkładamy do foremki. Podobnie postępujemy z pozostałym ciastem. Moje makowce będą szczupłe. Foremka musi być większa od makowców. Przed pieczeniem makowce pozostawiamy jeszcze na 15 minut. W tym czasie nagrzewamy piekarnik. Makowce pieczemy w temperaturze 180 stopni przez około 45 minut na środkowej półce piekarnika. Po upieczeniu zostawiamy je w piekarniku na około pół godziny przy lekko uchylonych drzwiczkach. Zimne makowce można polukrować. Lukier można posypać ziarenkami maku albo skórkami pomarańczowymi. Ja uwielbiam skórki pomarańczowe. Makowce wyszły wspaniale, są przepyszne. Jeżeli zrobiłaś je razem ze mną, napisz w komentarzach, jak smakowały. Makowce pięknie wyglądają, są równe, masa jest wilgotna, smakują wspaniale. Bardzo polecam ten przepis. Dziękuję za obejrzenie filmiku, za lajki i zapraszam na następne. Ciao, ciao!